Agata, czy mogę być komornikiem, który zajmie twoje serce? Wyegzekwuje je?
<laughs> No, ale wiesz, co jest najlepsze, bo my tu gadu gadu, śmiechu śmiechu. Wiesz, co jest najlepsze? Że on kiedyś będzie kogoś bronił na rozprawie sądowej. On będzie prawnikiem. Wyobraź sobie, człowieku, no, no zdarza się, ukradłeś batona ze sklepu. I wyobraź... <laughs> No nie mogę, no sorry.
Jest cztery plus siedem, ciekawe czy Cypek wie cztery plus siedem.
czternaście.
Za żadnego donata bym nie zgolił brwi. No w sensie, ale to takie abstrakcyjne ceny, nie? Coś w stylu dwieście tysięcy złotych, no. dwieście tysięcy złotych i golę brwi.
Jesteś taka głupia. Mówisz mi takie rzeczy, a później, nie wiem, dojdzie do jakiejś konfrontacji z kimś i będą mówili, że jestem adoptowana albo że jestem z okienka.
Przecież ja żartuję. Ja tu chciałam, żebyś się pośmiała, a ty płaczesz.
Babciu, dość.
Ja stąd idę w dół. Ja idę teraz sama se gdzieś w dół se wyjdę, nie wiem, do parku.
Od kiedy takie rzeczy są zabawne?
No chciałam, żebyś się zaśmiała.
Ja się nie śmieję z tego, że jestem z jakiegoś okienka. Jesteś tragiczna czasem, no.
Sama się śmiałaś, że mnie adoptowali też.
Panienka z okienka.
<laughs> Lolik D. No, ale ładna panienka.
Ja...
Bąbel odpala transmisję, na której jest Holak. Potężny mas...
A Boxdel uwielbia takie rzeczy robić. Boxdel uwielbia afery. On uwielbia to robić. On jak może teraz jeszcze wpierdolić się na kontrowersji, to to zrobi. To są jego zamierzone działania. Czyli to specjalnie zrobił? No na pewno, chociaż z tego co mi wiadome, to on tam z nim miał kontakt chyba cały czas.
Polecam, Natalia Zalewska. Zresztą obydwie super dziewczyny, super się r***ają, naprawdę.
I Harry'ego Pottera też nie oglądałeś?
Nie.
To jest żenujące.
Ale nie było okazji.
Słuchaj, nie spotkam się z tobą nigdy więcej, dopóki nie obejrzysz wszystkich serii, znaczy wszystkich filmów Harry'ego Pottera.
Możemy obejrzeć razem.
Nie.
Dobra, ale to jest hit.
pięć minut. dwadzieścia minut, ty, to krótko będzie. Dole, podnieś to szybko, zanim minie pięć sekund! Dol. Nie opieku, kurwa, no! Nie chcę mi się już.
Nie no, wypadnie.
Jedna kura umarła za tą kebaba.
Nasza rozmowa jest nagrywana. Proszę, nie rozłączaj się. Twój telefon został zablokowany z powodu braku płatności w terminie. Powiem ci zaraz, co zrobić.
Pierdolę, serio?
Dobra, Revo, zgłoś wszystko. Słuchaj, Revo, ja wiem, że osobę, którą zatrudniasz, co jest niezgodne z kodeksem pracy, ale mi się wydaje, że nie powinieneś się przejmować, że łamiesz prawo, a sam wytykasz innym, więc po prostu wytknij mi to. Wytknij mi to, że... że...
Że śmiałem dotykać kobiety jakieś. Przepraszam, ale dlaczego ty dotykałeś te kobiety p***kach? Przecież, przecież one nie wyraziły pisemnej zgody na to. No chwila, moment. Coś mi tu śmierdzi. Jakaś afera? No tak, na to p*** się nie dotyka. P*** się zatrudnia. I się k***a.
Pie- ale co to takie tanie? pięć i pół tysiąca? Opony trzyletnie, a gdzie czwarta?
Proszę! Ty, ty, nie ma kurwa takiego rezerwowania! Pierdolę, no co za, co to było w ogóle? No zarezerwowała sobie miejsce parkingowe, księżniczka.
Ej, nie może tak, nie może tak i nie może tak.
Oczywiście, że kurwa nie może.
Gdzie jest twój Ice Out Rolex Datejust trzydzieści sześć milimetrów? Nie wiem, bo Rolexa Ice Out są dla biedaków i nie posiadam takich zegarków, ani żadnym z moich znajomych, więc niestety nawet Samir takiego nie, nie posiada. Bać Rolexa Ice Out, pozdrawiam z tego miejsca.
Ja mam się położyć?
Musisz tak wejść na to. Musisz wejść. <laughs> Joga z moim chłopakiem. <laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Nie,
Musisz uważać, co nie? Tylko naprawdę uważaj. O a!
O, moje żebra.
Nie no, przesadziłaś, k***a. To nawet nie było na sobie, wstawaj.
Za mało ogrzewane rano.
Chciałam e, takiej jednej podziękować bardzo za
No! Nie, powiedzcie, że nie było tego widać.
Życzenia urodzinowe i za...
I no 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 I I buy drink, I I can smoke, but no food, no. What do you think about it?
Die gone.
I'm not sponsor. I'm not sponsor.
Oh, I give you back เร็ว
I I don't care about the, what you give, but you know.
Miałem wam pokazać pismo a propos tej kary, które, e, rzekomej kary, którą dostałem. Tak, dostałem pismo i jest tutaj w tym miejscu. Chuj, pokażę wam, niech wam będzie. Tylko od razu mówię, jak to trafi na jakiegoś TikToka, że, że się do... Od razu mówię, że to, co tu jest napisane, ja będę się od tego odwoływał. Bo to jest za duża, za duża liczba. Od razu wam tylko chcę powiedzieć, że naprawdę nie zamierzam tyle płacić. No dobra, no, do... No nieważne. Do dziesiątego października Franciszek Rusiecki, transmisję na portalu Kik Franio, osąd, karę oraz ograniczenia wol... Dobra, pokażę wam, czytajcie sobie sami. <laughs> No p***ało was! Człowieku, jakie ograniczenie wolności? Ogarnijcie się. Dobra, bo wy mnie już stresujecie. Pismo od prawnika, nie? To było moje pismo od prawnika, pusta kartka.
Czemu jestem super? No co wy, kochani. Ja po prostu, jakbym miała robić ten kanał, to by było normalnie naprawdę super. Ale Wiktoria też jest super.
Nie jestem, jestem chujem, jestem gównem i niczym nie jestem.
Hello.
Nigdy nie poznałaś hejtu, nie wiesz, co to hejt.
Ja wiem, co to hejt.
Mm-mm.
Przeżyłam swoje, także wiem.
Mhm.
Mhm.
Aż mi łezka pociekła.
Ale ja nie rozumiem nadal i tego nigdy nie zrozumiem, jak można grać non-stop na komputerze i być chudy. Powiem tak, zazdroszczę wam i tacy ludzi. Nienawidzę takich ludzi, którzy... No nienawidzę takich ludzi, którzy mówią jeszcze, że nie mogę przytyć, o Jezus, mam problemy z przytyciem. Ja nie rozumiem tego i tego nigdy nie zrozumiem. Nie ma takiego czegoś. No nie ma, no nie ma takiego czegoś. Nie ma takiego czegoś jak problemy z przytyciem. No nie ma, no nie, no sorry, takie coś nie istnieje.
Pokaż profil. No taki zwykły przecież. Niewyróżniający się. Kai Cenat, no.
Hello? You need something? What? I am good? I am perfect, not good. And you good?
You good, you, you come in your father.
What? I don't understand. You good? Good.
Yes.
Do you live here? I bought uh, beers for myself, you know. What, what are you drinking? Mm, nice. Okay, have a good night.
No money?
Co?
Money?
Co k***a? Money? No nie, <laughs> ja też potrzebuję. I, I also need money, kurde. No k***a. <laughs> Dole. Money?
Nie, jestem wysoki, zobaczcie, na przykład z O G Śliwą wcale ja nie jestem taki niski, ja sobie zdałem sprawę. Tam z kimś jeszcze też ogry- nagrywałem, nie wiem ile, z metr siedemdziesiąt pewnie trzy, cztery, może pięć, może sześć. Co? Z czego ty się k***a śmiejesz?
Ja też tyle mam, wiesz?
Serio? No to dawaj wyskoczymy do oktagonu, jak jesteś w moim wzroście latasz.
Wjeżdżam, wjeżdżam tam, wjeżdżam tam. Dobra, mamy to, tak? To ty?
Odjeżdża.
Weź go zapytaj, czy odjeżdża.
Stary, dasz szybę w dół? Mam pytanie.
Czy odjeżdża?
Mam pytanko, czy wyjeżdżasz? Dobra, to wyjeżdżaj.
O fupa to. Daj miodu. Ja nie potrafię uszu myć. No pierogi od tego robią <laughs> nawet. Obrzydliwe.
Chcecie dziewczyny piwo, bo... Bo...
Dziękuję.
No macie, no bo nie mam co z tym zrobić.
Wyglądamy na takie...
Wyglądacie, no.
Ej, serio?
No żartuję, no przecież pięknie wyglądacie.
Siemano. O, ty jesteś ten palący?
Moich nowych pracowników?
Co?
Możesz nie upominać nowych pracowników i ich straszyć?
Dlaczego?
A to nie nasze.
Aha, czyli...
Nasze są tam na schodach.
No, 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 dobra. I ostatnio, I ostatnio ktoś wyrzucił właśnie od was.
No i co?
Od was właśnie wyleciał ten słoik.
No to podejdź do osoby i powiedz, bo ja nie wiem, kto,
podnieśli, podnieśli so... A to ja będę gonił waszych pracowników wszystkich?
Ja oni wszyscy wiedzą, nie musisz chodzić, masz problem, załatwiaj się z właścicielem, a nie nowych
Aha, z właścicielem. To chodź, chodź, chodź. No to jeżeli mówisz, ale jeżeli mówisz, że są twoi pracownicy, to chodź tu.
Ja
Jeżeli są twoi, ale jeżeli... Ale ty sam mówisz tak do mnie, sam mówisz tak do mnie, więc teraz proszę stań i podyskutuj normalnie.
Pytaj, czy opłacony?
Ja nie, nie, kebab. Bo mi widzowie zamawiają.
Jakie?
Y, sześćdziesiąt, szesnaście.
Aha, a co tam było?
Nie wiem.
Bo jest y, imię Grzegorz.
A opłacone czy nie opłacone?
Opłacone.
To opłacone to wezmę, jak pod sześćdziesiątkę.
Aha.
Pod sześćdziesiąt.
Może pan pokazać aplikację?
Ja zadzwonię po prostu, otworzy mi ten sześćdziesiąt.
Ja zadzwonię pierwszy raz.
To otworzy. Halo? Halo? Y, Glovo. Opłacone? Opłacone? Tak, no to widzi pan. sześćdziesiąt. Chce pan iść ze mną? Dzięki bardzo.
Fryzura, fryzura chyba nie zła. Ogólnie szczerze myślę, że to może wyjdzie.
Donk na ratunek, no i Donk oczywiście jest w tym skuteczny, tylko Nine. Jeszcze ładny headshot od Nine, ale siadło Nine, co teraz?
O, wow!
Dał ten zawodnik The Hans. Nieprawdopodobne, że w takim momencie jeszcze stać było Nine na taką akcję, aż Donk jest zdziwiony, aż jest w szoku, bo on już pakował ten plecak ze swoim sprzętem, on już się cieszył z wygranej, a nagle Nine był tym bohaterem z kosmosu.
Matko Przenajświętsza, co to była za akcja od Nine'a? Cztery kule, cztery headshoty i wygrana runda przez The Hans.
Do nich podchodzi z backpackiem, z kamerką y, przy głowie i niech się pyta, nie?
Ale czer na czerwonym. Na to. I to ile? Z dwie sekundy po czerwonym normalnie. Co za gość. Record video.
Nienawidzę takich ludzi, co wydadzą jedną nutę i są sławni dzięki jednej nucie. To jest taki one hit wonder. To jest żenujące takie coś być takim człowiekiem jak ona. Jedną nutę wydać, tego się wybić w internecie. Pane gówno, <laughs> nienawidzę takich ludzi.
Szczerze, cieszę się, że nie doszło do tej walki, bo szczerze miałam w nią wyjebane i szczerze dalej mam w nią wyjebane. I szczerze chuj mnie obchodzi ta walka. Nawet o niej nie myślę. Chodziłam sobie na treningi, bo lubiłam. Tak, lubiłam, lubiłam. I to było dla mnie guilty pleasure. I ogólnie trochę mi wstyd było później, że mam się bić z taką p***ą, k***wą i tą. I dalej uważam, że Magda jest naprawdę jednym z większych k***onów. Ogólnie i tyle, no. Ale czy to mi jakoś zryło psychę? Nie, psychę zryły mi inne rzeczy, ale ogólnie nie mam problemu z tym, że nie walczyłam, k***wa.
Sos. Czy więcej czosnka?
No kurwa. Człowieku, dodaj tylko... Dodaj jogurtu tam.
Za dużo?
No, w, no człowieku, tam jest, to jest czosnek. S- Sam czosnek.
To się pytam.
Jogurtu dodaj, masz jogurt.
No mam jeszcze jeden.
Ile ty waliłeś ząbki z trzy?
Trzy.
Ile?
Główkę całą.
No to dodaj cały dosłownie jogurt jeszcze. O Jezu! Nie, poważnie ci mówię, no.
Nie wkręcasz, czekaj, ja spróbuję.
A czy dostajemy? Jeszcze, jeszcze dostajemy!